Siema, z tej strony Flaczki901, a to jest odcinek, jak zrobić reskina łomu czy tam crowbara. Więc możemy zaczynać od razu. Tutaj są pomocne aplikacje, które są potrzebne, które będziemy dziś korzystać do tworzenia moda. Te są potrzebne, a to jest do publikacji. Tego w tym odcinku nie będę korzystał, tylko to. Więc zaczynamy. Więc stworzę na razie folder z nazwą. Tu musicie nazwać folder z nazwą, jak to się nazywa? Jaką chcecie po prostu nazwę. Ja to nazwę OPL OPL podłoga crowbar. Taką nazwę na przykład. Może być inna, ale musi być chociaż podłoga. Potem wchodzimy w ten folder i tworzymy kolejny nowy folder z nazwą Materials, bo robimy tekstury z materiałów. Potem kolejny folder z nazwą Models. Potem kolejny folder z nazwą Weapons. Potem ostatni folder z nazwą V podłoga crowbar. I tu musi być wszystko z małej, bo inaczej niby nie wyszuka. Bo nie szuka, bo jest tak zaprogramowany Garry's Mod i tak. Więc no. Dobra, teraz skąd wziąć tekstury na przykład? Bo tekstur nie ma niby. Tekstury się bierze z aplikacji. Czyli GCFScape, który będzie wszystko w opisie po prostu. Więc wchodzimy w Garry's Mod.
Wszystko w Common, Steam Apps, Common, Garry's Mod. I wchodzimy w Source Engine. Potem mamy takie pliki VPK. I szukamy VPK z Textures. I pod Textures czy gdzieś znajdziemy HL2 podłoga textures podłoga dir.vpk. I otwieramy to GCFScape. Dobra. Teraz mamy coś takiego, czyli folder. Wchodzimy w to Materials i tu mamy kilka tych. Robimy tak samo jak na tym, czyli OPL jest. Potem Materials, którym weszliśmy w Materials, potem Models, tak samo. Tylko że tu jest trochę więcej tych, więc no, Models, potem Weapons, tutaj tak samo. Potem V-Crow, podłoga crowbar i jest tutaj, dobra. I mamy pliki VTF i do tego mamy potrzebne VTFEdit, który będzie też w opisie. Bierzemy tylko dwa pliki, tylko head.vtf i crowbar podłoga cyl.vtf. Ja na to mówię tą końcówkę wytyfy, możecie inaczej. Ja wolę tak. Więc no. Przerzucamy to tutaj albo klikamy prawym i ekstrakt. A jak nie chcecie po kolei, to wstrzymać Ctrl i lewym kliknąć i wam się tak zaznaczy. Więc dobra. Mamy tekstury. Tekstury po prostu. Włączamy to dwa razy i odpala nam się aplikacja VTFEdit, który też będzie w opisie. Wszystko będzie tam. Teraz jak tą teksturę zdobyć? Po prostu eksportujemy. Eksportujemy, ja to będę eksportował na PNG, więc no. Zapiszę to tutaj, może być.
Dobra. Teraz przechodzę tu i mamy tekstury. Tam, gdzie zapisaliśmy. Dobra. I tą teksturę będziemy korzystać do zmienienia po prostu. Tu jest rozdziałka 256 x 256. Dobra. Można też większą, ale wtedy tekstury się będą bugować. A do tego będę korzystał Gimpa po prostu. Więc jak skończę, to będzie kontynuowany, więc będzie cięcie. Dobra, jak skończymy, to po prostu zapisujemy. A to... Aha. Nieważne. Wyeksportuję to jako takie... To no, musi zostać nazwa. Zastąpię to oczywiście. W Gimpie to jest ułatwienie, bo mogę tu zapisać wartości kolorów i gamę, więc to jest ok. I wyeksportuję to. Dobra. Powinno się zmienić. Tutaj tego nie widać, bo tu jest inna lista do robienia. Więc no. Dobra, przez ten czas, znaczy teraz co robimy, to i stworzę nowy, czyli czysty. I to zrobię nawet do wytyfy, aby Garry's Mod to wygrał. Ups, dobra. Import. Klikamy. Potem to jest nasze chyba. Dobra. Jak wam się zmieni, tu będzie DXT1, no to zmieńcie na DXT5 lub jak będzie inny. Bo to musi być połączeniem z alfą, żeby było lepiej. Dobra. Jest nasza tekstura. I robimy save as. I ja to zapiszę tam, gdzie zrobiliśmy te rzeczy. I musi mieć nazwę. Tak samo jak to wcześniej. Czyli kroba podłoga cel.
Dobra. I zapisujemy. Dobra, i chyba powinno być. I jest. I można też sprawdzić, czy to wasze, bo może nieraz się zbugować, tak to moje. Więc no. Teraz zaczyna się robić programowanie czy coś tam. Więc ja wam to dam w opisie, ja zaraz to wytłumaczę. Więc no. Tworzymy po prostu nowy tekst, jak ktoś chce. Nazywamy to addon i z końcówką JSON. No. Jak zmieniliśmy na JSON, teraz to edytujemy. Notepad++ jest dobry na to. Jak chcecie notatnik zwykły, to możecie. Jak nie chcecie pisać, to w opisie będzie wszystko. Dobra. Jak mamy, to będę pisał i wytłumaczę, jak już napiszę. Więc będzie przyspieszenie albo coś tam, cięcie, nie wiem. Dobra, jak macie gotowe, czy tam pobrane, to może wytłumaczę, o co chodzi. Tutaj dajecie nazwę moda, którą chcecie, jak obojętnie. Bez usuwania cudzysłowa i przecinka czy innych. Weapon, czyli to jest broń. Fun, czyli dla zabawy. Roleplay to wiadomo. Te i te inne to was już nie obchodzą i tyle. Więc zapisujemy Ctrl S. Dobra. Dobra, teraz to jest zrobione, więc można to dać do Gmoda. Jak ktoś chce to dać na stronę, to ona to w innym odcinku. Więc no.
Ja to daję do addonów. To wrzucam tu. Usuwam mój stary. I powinno działać, więc zaraz widzimy się w trakcie gry. Dobra, jestem już w grze. I jak widzę, to działa u mnie. Jeśli będziecie mieli jakieś kłopoty, możecie oczywiście pisać też. Albo dać jakiś pomysł na poradnik, co mam jeszcze zrobić, to pokażę. Bo wiem, jak zrobić takie rzeczy, więc mogę pokazać. Więc dzięki za oglądanie. A właśnie, jak ktoś będzie miał serduszko, to będzie po prostu będzie wiadomo, co będzie w odcinku po prostu. Więc no. Więc dzięki za oglądanie znowu. Do następnego razu. Na razie.
I've been staring at the sun, staring at the sun in my